Wściekły brat chwyta siostrę za rękę, idzie prosto do biura i wskazuje na szefa. Siostro, to twój szef? Zapytał. Siostra kiwnęła głową i odpowiedziała. Tak, bracie. Powiedz mi jedno. Ta firma należy do ciebie, a ten pracownik pracuje w twojej firmie? Szef spojrzał na identyfikator Marii i potwierdził. Tak, bracie. Przejechałem tysiące kilometrów, żeby zobaczyć moją siostrę. A co zobaczyłem? Pije brudną wodę i je ogórki kiszone. Tak właśnie wasza firma traktuje pracowników? Zapytał z oburzeniem brat. Szef próbował się bronić. Carlos, warunki naszych pracowników nie są aż tak złe. Nie aż tak złe? Widziałem to na własne oczy. Jak to może być kłamstwo, szefie? Odpowiedział Carlos. Szef zaproponował. Nasza stołówka jest tuż obok. Chodź ze mną i sam zobacz, czy naprawdę jest tak źle. Ale najpierw powiedz mi, co z tymi trzysta? Nalegał Carlos. Nie rozumiem, o czym mówisz, odparł szef. Zróbmy tak. Chodźmy do mojego prywatnego biura i porozmawiajmy tam, zaproponował Carlos. Wtedy siostra próbowała go powstrzymać. Nie, bracie, proszę, nie rób zamieszania w mojej firmie. Siostro, miej swoją godność. Mówię prawdę. Pracuję tu od trzech miesięcy. Obiecano mi trzy tysiące miesięcznie, ale dostałem tylko trzysta. Powiedział stanowczo. Szef był zszokowany. Tylko trzysta? Niemożliwe. Nawet nasz najniżej opłacany pracownik zarabia co najmniej trzy tysiące. Maria potwierdziła. Mam doświadczenie, a mimo to dostałam tylko trzysta. Nawet nie wiem, do kogo złożyć skargę. Kto odpowiada za twoją pensję? Zapytał szef. Kierowniczka zmiany dziennej. Sofia, odpowiedziała Maria. Chwileczkę, powiedział szef, po czym zadzwonił. Dzień dobry, kierowniczko Sofia, proszę natychmiast przyjść do mojego biura. Po chwili kierowniczka weszła. Tak, proszę pana, wołał mnie pan? Zapytała. Tak, powiedz mi, ta kobieta pracuje w naszym dziale logistyki? Tak, to Maria, znam ją, odpowiedziała Sofia. Ile jej płacisz miesięcznie? Trzy tysiące miesięcznie, panie. Jesteś tego pewna? Dopytywał szef. Tak, panie, sama robię przelew, zapewniła. Maria, to prawda? To czemu twój brat mówi, że dostałaś tylko trzysta? Co tu się dzieje? Zapytał szef. Nagle kierowniczka uderzyła Marię w twarz. Carlos, wściekły, krzyknął. Jak śmiesz podnieść rękę na moją siostrę? Kim wy w ogóle jesteście? Jesteście tylko śmieciami, odcięła się Sofia. Szef, równie wściekły, zareagował. Jak śmiesz bić kogoś przy mnie? Jeśli dziś nie dasz jasnego wyjaśnienia, pożałujesz. Sofia zdenerwowana przyznała. Proszę pana, w zeszłym miesiącu chciałam kupić zegarek, więc użyłam części jej pensji. Aha, zegarek? A czemu nie kupiłaś sobie Ferrari? Zażartował sarkastycznie szef. Teraz rozumiem, czemu jej brat przyjechał z tak daleka. Obcięłaś jej wypłatę, żeby zaspokoić swoje zachcianki. Masz tupet, kierowniczko. To się więcej nie powtórzy, broniła się Sofia. Myślisz, że dostaniesz drugą szansę? Pomyśl. Ona opuściła dom i rodzinę, żeby pracować w tym wielkim mieście i dać lepsze życie swoim bliskim. A ty wydałaś owoce jej ciężkiej pracy na swoje luksusy, bez krzty współczucia. Ludzie tacy jak ty powinni być ukarani przez prawo. W mojej firmie nie ma miejsca dla takich jak ty, krzyczał szef. Na końcu dodał, wynoś się stąd, jesteś zwolniona, a więc przyjaciele widzieliście, że szef firmy natychmiast zwolnił nieuczciwą kierowniczkę i wymierzył sprawiedliwość biednej pracownicy.